Bajka o drwalu i robaku. Całym lasem niosły się melodyjne nawoływania ptaków. Rozgłaszała naokoło kukułka. Wtedy nadleciała wrona, najczarniejszy ptak świata. Przekomarzała się z kukułką. To cukrówka, leśna gołębica, przyzywała swoje dzieci. Jastrząb tymczasem krążył ponad lasem i przenikliwym określał swoje terytorium. W ten czas pojawił się człowiek. Był to stary drwal z siekierką na ramieniu. Popatrzył po smukłych drzewach i usiadł na pniaku. To wilga skakała po gałązkach czeremchy tuż nad głową drwala. Śpiewała radośnie, gdy wiewiórka z apetytem rozgryzała orzeszki zebrane z leszczyny. Rozlegało się w jej dziupli. Doktor Dzięcioł obstukiwał chory pień sosny. Pogwizdywał kos.